Sorki, jest teraz druga część. No przywitaj się do kamerki. No cio, kamerka. Opa, no zejdź. Dobra. Elitry, a nawet już niech będą tutaj. A miecze właśnie, a nie, tutaj są ref. To miecze tutaj. Otwieramy dalej. Anarchiczny odłamek 2T. Totem, to totem sobie w sumie wezmę do łapki. Pół staka tego. Chwilka, kotka muszę zdjąć. Dobra. Elytra, no ty 34, 32. To sobie ty tutaj. Kilofy nie wiem gdzie, po prostu przełożę go sobie. Nie widzę tutaj nic takiego ciekawego. Może jest kolejny anarchiczny odłamek. 3, dobra. Dobra, jest jakiś postęp. Jest tak, bania 3-4. Teraz zakładam całego 134, o ile w ogóle jest. Klata 3, a to chyba nikogo nie zdziwi. Buty 3-2, no to założę. Powinienem, żeby spodnie... Tylko jedno spodnie mi dało. Kurde, kicia. Kicia. Też mi... No to jest kamera. To kamera. Co? Patrzcie, jak kitka mnie kocha. Patrzcie, jak mój kotek mnie kocha. No kamela. Chodź. Idź, idź, kurde, co ty robisz? Antyweby. Dobra. Mam dwa buty, trzy buty z kalmara. Na pierśnik 3, 4, 2 i 4, 3, 2. Miecz może 3, 4. Nie ma, jest tylko 3, 2. Motyka 3, 4 widzę. O, patrzcie, co mi zrobiła, jak ją ściągałem. No co ty tutaj szukasz? I spodnie 3, 2. Więc tak się prezentuje drop z 30. Nie wiem, z 30 paru tych. A to jeszcze zaraz na może kluczyk jakiś dropnie. Sprawdzamy, czy jeszcze sprawdzamy, czy kluczyk dropnie. Bo może dropnie kluczyk jeszcze. Ale wątpię. A, prezent! Ej, no spoko, to jeszcze jeden dodatkowy. Może spodnie? Klata. 3, 2. No to wpisujemy ukośnik sel. Jezus. Sklep.
O, ty to na odłamek kupujemy. I mamy już 46 milionów. Muszę kupić dwa takie te. Kurde, ale ała. Dobra, więc to będzie na tyle. Część pierwsza jest na shorcie. Wychodzimy z tego dziadostwa. Właśnie jeszcze sprawdzimy, jaki był drop z tego. Z tego, o. No prezent poziom drugiego nie dropnął żaden. Tutaj cały czas tylko po jednym ma na odłamku. Miałem ogólnie 12, czyli 4 razy 3 razy po 4T. Kubłeby jakieś, zaklęte złote jabłka, no, półtorej staka. I ochrona 64, 68. Sprawdźmy, co może wydropić z drugiego poziomu. Reniferek, no to widzicie, że reniferka mam. Reniferka bez problemu. Tutaj no mogłem. Ty Mario 3600, Boże. Uju, jak to jest piękne. A tutaj to chyba nie muszę mówić. <clears throat> To jest najsłabsze. To jest też słabe. To jest mocne, to jest mega mocne. No i tutaj 41 Donkey Konga. Z elitry bym się najmniej cieszył, a z tego mega mocno już to po 1 MLD chodzi. Ale dobra, więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!